Zespół tak naprawdę istnieje od 2009 roku. Trzy osoby to te, które założyły zespół. Zespół działa przy Sieradzkim Centrum Kultury. Spotykamy się raz w tygodniu. Realizujemy swoje pasje, którą jest muzyka. Pani prawnik, inżynier elektronik, inżynier elektryk, nauczyciel angielskiego. Ja na co dzień się muzyką zajmuję. Spotykamy się i ćwiczymy. Dawniej były to covery różnych zespołów. Był projekt z utworami Stinga, z utworami The Beatles, z utworami polskich artystów. Teraz udało nam się zebrać swoje własne utwory, które dzisiaj chcemy zaprezentować Państwu. Od dziecka interesowałem się muzyką. Pracuję jako nauczyciel, uczę śpiewu, uczę w szkołach muzyki, kocham muzykę i mam to szczęście, że otoczyłem się osobami, które równie tak jak ja tą muzykę kochają i możemy się spotykać i tworzyć, realizować swoje pasje. Każdy coś od siebie dodaje przy aranżacji utworu, jakieś zmiany są, czasami dochodzi do zmiany jeszcze na ostatniej próbie, dochodzimy do wniosku, że coś trzeba zmienić. Ale jest to przyjemna praca i wszyscy z zadowoleniem ją wykonują i dzisiaj spróbujemy tak, jak chcemy to zagrać, chociaż jest mały stres, bo tych występów nie ma tak wiele. Dzisiaj zupełnie w innej scenerii, więc spróbujemy to wykonać tak, żebyśmy byli zadowoleni. Tak, no i przede wszystkim słuchacze.
Już się nie bój, zaufaj mu, a on na pewno nie zostawi cię. Szukaj wiary jak wody na gorącej pustyni. Jeszcze po godzinach szaleję jak za dnia, by potem móc wstać i mieć siły dalej biec, by ciężko pracować, by jakoś kręciło się, by dobrą żoną być, być matką the best. Bo gdy poskładam się, wszystko będzie okej. Po godzinach robię, co kocham, co w sercu mi gra. Nieraz wypiję drinka, no dobra, może dwa, ale gdy zaczynam grać, to bestia budzi się. Teraz już wiem, że po godzinach tak jest. Szkoda czasu, nie traćmy czasu na słuchaniu innych, na kopaniu do pod kimś innym. Szkoda czasu, szkoda czasu.